Na sajcie.
Dobra, mam go. Kurwa, dostałem flasha.
Haha, zabrałem ci go. <laughs> Byłem zaraz przed tobą.
No to przypadek. Jest. Ha!
A, co to? Kurwa.
<laughs>
Co za kurwa jebany.
No, no i udało się, no niestety.
Co za kurwa.
<laughs> Ja chciałem tego fraga po prostu.
Uuu.
Na szorcie.
Słyszałeś, jak broń zmienił.
Short.
Ja specjalny unik zrobiłem.
No tutaj jest komunikacja taka, wiesz, telepatyczna.
No, ty, tyle już gramy ze sobą.
Przez C T, C T, C T i schody. Na tickecie, dobra, nie żyje i schody.
O,
Ajajaj!
<laughs>
ale porobiliśmy!
A! Ja nie mogę, ale mecz.
Ej, to było dobre, to, to ta runda to była zajebista. Bardzo mi się podobała.
Kurwa, to jak dostanie, to koniec.
Aha!
To była ta artyleria przyjechała.
Ale
Nie mogę patrzeć.
E nie, dobra, to trzeba reagować po prostu.
On będzie skanował.
Nie, czekam, to jest ostatni.
Ja pierdolę.
A nie, to akurat no, nawet sprytne.
Aha, w chuj. O!
O, <laughs> ej, zarobiliście.
No, włazisz.
Za murkiem, nie? Pewnie.
Nie macie czasu. Ja pierdolę, jak skip.
Wiedziałem. No ona tak sprawdziła.
Ja, kurwa.
Oh, I didn't, because you were coming. Palace one probably. One, one jungle.
co to było w ogóle?
Nie ma szama. Digla weź.
Kurwa, nie wierzę. Nie, <laughs> dałem mu przecież.
Jak, jakbyś miał digla, to byś zabił.
Tak! Ja pier...
Dwóch side.
A, jeszcze tu.
Side, czasu nie ma.
O, co ja zrobiłem?
Jezus. <laughs>
Nice try.
Pięć, parę sekund tam było.
Unlucky. Już jest Primo na plecy wjeżdża, także easy.
Podobijać teraz tylko.
Proszę bardzo, jaką gra z nim bawi się z ofiarą.
Ja pierdolę.
Lewo, prawo, lewo, proszę, wszystkich wyklikał. Nasz bohater.
Oj.
O.
I'm not drunk, but uh, sometimes I feel I'm drunk. Although I'm not. Uh, no, I'm. Uh, I, I sometimes I drink alcohol.
Gdzieś w tym smoku pewnie. No.
No, gdzie się chowasz? Gdzie ty jesteś? No
Wiedziałem.
Two, I have two kills and one was very low. G G.
Sinu Bajerant się nie dziwię, że Kasia na niego poleciała.
Kasia słyszy, co ty mówisz?
Nie, nie słyszała właśnie, ale...
Well, pretty fucking, pretty fucking easy game for me. But you know, you gotta look in next time. Thank you. Mwah.
Co to jest takie?